Hello! Na dzisiejszej lekcji będę Was prosiła, żebyście pomogli mi zbudować mój dom. My house. My, mój, house, dom. My house. Ogród, jak już zauważyliście, jest. Po angielsku ogród to garden. Garden. Przechodzimy do środka. W moim domu koniecznie musi być kuchnia, czyli po angielsku kitchen. Kitchen. Obok kuchni będzie duży pokój, salon, czyli living room. Living room. Koniecznie musi być też łazienka, po angielsku bathroom. Bathroom. I brakuje nam jeszcze sypialni, po angielsku bedroom. Bedroom. Powtórzcie jeszcze raz te słówka po mnie. Bathroom. Bathroom. Kitchen. Kitchen. Bedroom. Bedroom. Living room. Living room. And garden. Garden. Ok, dom już jest gotowy, więc teraz Was po nim jeszcze raz oprowadzę i będę używała takiego zwrotu. To jest moja kuchnia, to jest moja łazienka, to jest mój salon i tak dalej. Czyli potrzebuję to jest. A po angielsku to jest znaczy this is. This is. To jest. This is my house. To jest mój dom. This is my house. Wy oczywiście słuchacie uważnie, powtarzacie zdania po mnie, ponieważ za chwilę zamienimy się rolami i to Wy oprowadzicie mnie po swoim domu. This is my bathroom. This is my kitchen. This is my bedroom. This is my living room. This is my garden. Ok, udało się. Jeśli się nie udało, to oczywiście wiecie, co robić. Wracamy do filmiku, zatrzymujemy sobie i powtarzamy do skutku, aż wszystko będzie dobrze. Thank you very much.